Halo, halo, dobry wieczór. Witam z tej strony Emiele Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro. E, ta relacja na żywo bardziej ma, ma charakter taki techniczny, trochę ogłoszeniowy, trochę poodpowiadam na e, pytania z tego kanału. Relacja na żywo nieplanowana, ale dawno nic nie było u mnie na kanale. I teraz tak, obraz cztery na trzy i pierwsza sprawa techniczna, dość istotna. W tym momencie nadaje się z notebooka Fujitsu i ten notebook no jest już dość wiekowy, zaraz będzie miał sześć lat i on praktycznie już prawie że doczekał swojego końca. Notebook Fujitsu. Jestem u swojej siostrzyczki Alany, także jak do niej przyjeżdżam tutaj do Gdańska, to mam też okazję, że mi te laptopy ustawi, naprawi, zrobię taki techniczne czary-mary, że obydwa laptopy chodzą mi lepiej, i Asus, i Fujitsu. Tylko obawiam się, że mm, będzie to już ostatnia relacja na żywo z laptopa Fujitsu, bo widzę, że nawet, słuchajcie, swojej kamerki zewnętrznej nie mogę podpiąć, dlatego macie tutaj obraz cztery na trzy w tym momencie. Dlatego jest no tak jak jest. Najpewniej przestały mi działać gniazda U S B, nie działa mi wejście na kartę S D, z której to karty ściągam sobie mm, surówki filmów, które potem montuję dla Was i wrzucam tutaj na YouTube'a. Także no kiepsko to widzę z Asusa. Asus, no trochę późno się za to zabieram. Jestem na etapie testów tego, tego laptopa i też zobaczę, jak on mi się sprawdzi. Na razie um, z siostrzyczką próbowałyśmy puścić na Asusie parę prób z relacji na żywo, z niepublicznej, ale coś nie chce on załapać. Podobno chodzi o kartę sieciową, mm, więc obawiam się, że mogą być trudności przy nadawaniu relacji na żywo. A tak w ogóle to widzę, że również Jacek H zero siedem próbował nadawać relację na żywo, miał jakieś problemy techniczne i coś to mu nie wyszło.
Też zobaczymy, jak to będzie u mnie z tymi relacjami na żywo. Tutaj na kanale Emi Hydro Elektro, czy nawet na Emi Elemi. Dziś parę dni temu na drugim kanale pojawiła się relacja na żywo um, w temacie bierkowickim. Trochę takie powtórzenie tego, co było na tym kanale. No zobaczcie, już trzy, trzy tygodnie temu jest od tamtego czasu. Troszkę inna wersja tej relacji na żywo bierkowickiej. I tutaj tak trochę dopowiem wam pewną rzecz, tak już przechodząc do meritum. Zobaczcie tak, bo ucięło mi tam tą relację na żywo, ucięło mi gdzieś tak dziesięć minut przed końcem tą relację na żywo z Bierkowic przed trzech tygodni. Potem no, były różne prace, zajęcia, no, no nie było kiedy za bardzo zajmować się YouTube'em i ze względu na remont bierkowicki i pewne zlecenia mi doszły. E, pewne zlecenia będę mieć, kiedy już wrócę do Bierkowic, bo się już mam bilet kupiony na środę, także w środę jadę z powrotem do siebie, do Bierkowic. I tak, co wam powiem ciekawego? Ano, trochę taka rzecz abstrakcyjna dla mnie, ale zobaczcie, no jeżeli ja mam raz do roku możliwość, że mogę wyciągnąć ze zlecenia trzy tysiące złotych na raz, na jednym zleceniu, dość poważna elektryka, a mam z drugiej strony możliwość, to mówię takie rządowe rozdawnictwo, trzy tysiące złotych dają na, na węgiel. Na węgiel dają, a w rzeczywistości na co tam sobie chcecie, możecie te trzy tysiące złotych przeznaczyć. trzy tysiące złotych i tak, ale żeby dostać te trzy tysiące złotych, no to trzeba złożyć deklarację, czym się opala. W moim przypadku, czym opalam dom, czy tam inaczej siedzibę bierkowicką. U siebie tam na Dolnym Śląsku. No jak nie złożę deklaracji, no to nie mam, nie mam właściwie po co wnioskować o ten, o te pieniądze trzy tysiące złotych, ale ja mówię tak, nie składam żadnej deklaracji z przyczyn trochę światopoglądowych, ale nie, nie będę składać tej deklaracji. E, przypomina mi się trochę dziadek Bierkowicki, który on by to skomentował tak, bo on był człowiekiem buntowniczym, antysystemowym, także się tu dogadaliśmy, on mówi tak, że Panna Mila, dzisiaj pani składasz deklarację, czym pani opalasz dom, jutro pani składasz deklarację, ile razy na godzinę pani oddychasz.
Także, także mówię, nie, nie składam deklaracji, czym opalam dom. Wobec tego nie składam e, papierów o dofinansowanie trzy tysiące, do czego tam chcę, tam niby na węgiel, którego ciężko dostać, ale, ale nie. I taka sytuacja, że e, witaj mister oprawca, jak dawno cię tu nie było, witaj, witaj. Także, no i tak, złożyć deklarację, żeby dostać e, socjalistyczne trzy tysiące od rządu PiSu, no to okej, ale pójść zarobić trzy tysiące, oj, to już jest podejrzane. <laughs> Ja szczerze mówiąc powiem wam tak, wolę pójść i zapracować, zarobić sobie te trzy tysiące, jak gdzieś je sobie złapać, bo niby dają. A nie dają, tylko redystrybuują. Także nie, ja tej kasy nie wezmę absolutnie. A chociażby dlatego nie wezmę, bo powiem wam pewną rzecz. Skąd jest ta kasa? Żeby dawać ludziom te, te trzy tysiące złotych. No bo też słyszę, że nie zawsze jest trzy tysiące, czasami jest mniej. Na pewno więcej nie ma. Niektórzy dostają po pięćset złotych zamiast po trzy tysiące, ale tak. Na czym to polega? No załóżmy hipotetycznie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Nowej Rudzie otwarła się e, piekarnia, cukiernia Gachowski. No i ona sobie była w poprzednim ustroju, w tym ustroju przez ponad trzydzieści lat tak zwanej rzekomej niby to demokracji. I teraz no skądś, z kogoś trzeba te podatki ściągnąć, żeby dla ludzi dać te trzy tysiące. No to płacą właśnie przedsiębiorcy tacy jak cukiernia, piekarnia Gachowski. No i powiedzmy zamyka się, mi dadzą trzy tysiące złotych, a zamyka się jedna trzecia, przynajmniej jedna trzecia takich małych firm rodzinnych w Polsce. Także ja do czegoś takiego ręki nie przyłożę. Wolę, mówię, pójść zapracować, będę te trzy tysiące złotych mieć najwyżej. Najwyżej nie będę mieć, ale wolę to zrobić full legit niż gdzieś w socjalu brać sobie trzy tysiące złotych. Także nie. Także no nie ma takiej opcji, a mnie do tego wszyscy namawiają, we, weź, bo biorą. Nie. Słuchajcie, już w styczniu była mowa o tym, o dodatku osłonowym, ale co? Do dodatku osłonowego też chcieli deklarację, czym opalam dom. A ja im mówię, Vaffanculo piccolo cazzo, ja nie będę wam składać żadnej deklaracji. No to nie, ja mówię, tam nie, nie potrzebuję, że ja wezmę pieniądze, jakaś mała, mała firemka i poniesie szkody na tym, także w ogóle się na to nie piszę. Dobrze, kwestie techniczne na dzisiaj. Kwestie techniczne na dzisiaj. Tak już przechodząc bardziej do tych tematów merytoryczno-elektrycznych. Aj, sekunda, moment, bateria mi pada, muszę iść po zasilacz, sorry.